Chodź, Oskar! Już nie ma go. No proszę, ja gram. Siema, widzowie. Wiecie, kto to Fifi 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 123? To ja. Jak chcecie ten, to wbijajcie na mój kanał. Piszcie w komentarzach ten swój nick. No to jest możliwe, że dodam was do znajomych. Będziemy razem grać na filmiku. Gdzie? Chcę zrobić chociaż, nie wiem, 1000 tych. No, ja w ogóle nie nagrywałem. Chcę zrobić chociaż <clears throat> przebić mojego kolegę i bo mój kolega nagrywa jakieś auta. Chcę ten mieć 5000 subskrypcji, bo on ma 3000. No to ten. I chcę jak najlepiej grać, żeby to miało dużą obserwatość. Dobra. Gdzie ja mam tutaj skina takiego? I zaraz będę mieć takiego, jak to się nazywa? Pixel Debista, ale Pixel Debista, ale tak naprawdę nazywa się Debist. Może znak Debista. No może Debista, ale nie pikselowego. Pikselowego bym chciał bardzo, bardzo, bo już tylko 10, bo nie wiem ile, 13, 15, 12 odłamków i go mamy. Pyk, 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 pyk. Pło. Kurde. Ło. Się bardzo boję tych kolców. Że zginę. Słuchajcie filmy kolegom, swoim kolegom, swoim koleżankom. Mi bardzo miło. Ja na przykład jak napiszecie swoje imię, to powiem je na filmiku. To powiem te imię. Nie, nie! No kurde. Co oni tam robią?
Mam 30, ale wiem. 30, ale chcę sobie, błagam, żeby... Zagraj Gen Endless Block Dash 6 razy. A to? Kurde, szton bestii. O, to jest taki nowy kopać, taki. Uj. <laughs> To jest fake, tak szybko nie dostajecie. Nie instalujcie tego. Bo to tak szybko się nie dostaje. Wiecie. Dobra. Kręcimy, kręcimy. Może wpadnie ten? No nie ma takiej opcji. I tak. Czekajcie na chwilę. Dobra, okręcimy ten. <clears throat> Coś się stało. Uwaga. Coś fajnego. Ja nie patrzę. Co? <clears throat> Kurczę. Jakieś oferty fajne, ale nie mogę kupować. To będzie odcinek. Dobra. Tych nic nie ma. Episków. Nie wiem, jakieś. Tego zdobyłem. Nie wiem. O. Tego chcę, tego, tego, tego!
A zapomniałam, że tego mam. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tego w ogóle nie chcę. Jest brzydki. Ja bym chciał go, ale nie mogę zdobyć. Wiecie, że on był prawie chyba za darmo? No. Powiedzmy, że był za darmo. Wow, bananek goły. Ja tego nie chcę. Wiecie, że to jest taki mały kosmitka? Widzicie? Kosmita? Dobra. A jakiegoś skina? To będzie nagranie tak, jak tak 10-15 minut. No tak 10, dobra. Żeby tak nie przynudzać moją gierką. Szybko jakiegoś skinka. Tego. Nie, tego. Dobra. Czekajcie. Dobra. A wiesz, że Oskar, ja to nagrywam? Jak i chcesz? To się przywitasz. Chodź. Ale tu twarzy nie pokazuję, tu tylko są ten, jak ja gram. Wiesz? Tu nie pokazuję twarzy, znaczy głos jest, ale mogę w każdej chwili wyłączyć. To tylko przywitaj się. Siemka widzowie.
Siemka widzowie.
Głośniej!
Siemka widzowie!
Głośniej!
Siemka widzowie!
Dobra. To zbijajcie to! No co za... Aha. Dobra.
Ja tutaj sobie siedzę.
No.
Kopię się.
Dobra widzowie, to kończymy. Pa!